Sponsorem dzisiejszego odcinka jest nie kto inny jak Hero Wars. W Hero Wars możesz stać się jednym z wielu wyjątkowych bohaterów. Gra jest mobilna, więc jak wiadomo, wygodnie jest zagrać w tramwaju, na wykładach, na przerwie w szkole, czy też dobrze wiecie gdzie. Na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Są cyborgi, kosmici, wampiry, a nawet takie futrzaki. Mam jedną trzecią postaci, a gram już od dwóch tygodni. Następna będzie Habba. Ta postać pożera swoich wrogów. Choć najmocniejszą moją aktualną postacią jest Celesti, zmienia ona formę ze śmiercionośnej damage dealerki na uzdrowicielkę i z powrotem, co powoduje, że jest użyteczna w każdym setupie. Gra jest prosta do zaczęcia, ale ciężka do wymasterowania. Zbudowanie idealnej drużyny to najważniejsza rzecz. Hero Wars gra już sto milionów graczy, mają ponad trzysta serwerów i sześć unikalnych trybów. Można grać samemu lub ze znajomymi. Po osiągnięciu trzydziestego poziomu odblokujesz granie z gildiami i będziesz mógł sterować w walkach tytanami. Dołącz do gry teraz, a dostaniesz skrzynkę, w której znajduje się pięć heroesów, sześćset sztuk szmaragdów i trzydzieści tysięcy sztuk złota. Wbijaj w link pod filmem albo zeskanuj kod Q R. Miłego oglądania dalszej części filmu. Wracamy dzisiaj, tak jak mówiłem wczoraj, opona wywaliła, ale Filip mnie poratuje. Filipek ma oponkę, więc ogarniemy to. Idziemy właśnie do autka, zaraz zmieniam i lecimy szybkie treningi dzisiaj, a później już pokazy. Więc będzie grubo, łapa w górę, słup. Jest Filipek.
Elo.
Ogarniemy to, nie?
A jak?
<laughs> Ogarniemy to, ale fuks w ogóle, że tą samą oponę masz, co ja z tyłu miałem, nie? jeden osiemdziesiąt pięć, ta sama szerokość.
Ja wiem, co jest pięć.
Wiesz, co jest pięć i bardzo dobrze, elegancko. To są najlepsze oponki. Ty tej same masz?
Nie, teraz mam inne, ale są kozackie.
E? Ale masz tamto.
Szybkie, zwinne.
Szybkie, zwinne, właśnie to jest to. Ja muszę jeszcze wycentrować dzisiaj koło na szybko, a to się ogarnie. Jest oponka. Pięknie, elegancko, więc teraz tylko zmienić i mamy to. Szybka zmiana, mamy to, więc w sumie zaraz można jechać. Będą treningi, pośmigamy, później odpocząć i już na pokazy prosto. Tylko że kurde, zostawiłem chyba pompkę w aucie albo, albo tam na hali. Misja, misja koło. Zaliczona, elegancko. Mam nadzieję, że dzisiaj nic się nie stanie, nie? Teraz tylko napiąć łańcuch, tak żeby łapać tej whipy, a nie tak jak wczoraj był problem. A jak nie, to wróćcie sobie odcinek wcześniej i obczajcie, co tam się działo. M T V Cribs, dzień dobry.
Siema.
Co, co to za set? Opowiadaj, nie znam się.
To
Ale mam esse, mam pełen luz.
tutaj mamy hulajnogę.
A, <laughs> dzięki stary. Do widzenia, kończymy program.
Tutaj mamy Jeppa, tutaj Jeppa.
Jepa.
I tutaj w ogóle pierwszy raz w internecie, patrzcie, to są moje koła.
Jepa. To twoje?
Tak, pierwszy raz w ogóle na wizji.
A czemu ja takich nie dostałem jeszcze?
Bo mam tylko jedną parę.
A dlaczego?
No bo to jest pierwsza na próby.
Aha, testujesz, tak?
No, tak. To są moje koła sygnowane z Lucky.
Zamawiajcie na Jepa.
Yy, widzicie, tutaj są węże.
I tutaj ja też mam węże.
A są na sklepie?
Tutaj też mam węże.
Jest węgorz.
Jeden i drugi węże.
Daj dotknąć. Mm.
Także to są te węże.
To te węże.
Tak.
Ależ to... A, normalnie Bartosz Chroba, nie?
Ta, od Laki.
Fajny.
No.
Podoba mi się. No, zamawiać. <laughs> Do B M X-ów.
Tego typu. <laughs>
<laughs> Teraz treningi, później do hotelu i, i przerwa. Przerwa, żeby odpocząć trochę. Tu wszystko jest rozstawiane na pokazy dzisiaj. Tu w ogóle jest, nie wiem ile metrów. Czekaj, liczymy kroki. trzynaście kroków, czyli około piętnastu metrów. Grubo i oni tu flipy z Supermanami cisną, wszystko jest pięknie, to jest piękne. Zaraz pewnie będą się rozgrzewać, więc sobie też ponagrywamy, popatrzymy, bo to jest zajebiste, a my polatamy na podusie. Dobra, tu mi ziomeczek powiedział, że jest dwadzieścia jeden metrów przelotu. Ja obliczyłem trzynaście <laughs> albo piętnaście.
Od czubka do czubka jest dwadzieścia jeden.
Od czubka do czubka dwa jeden. A co, miarką mierzyli, ta? Uuu. Wow, czy jest dwadzieścia jeden metrów przelotu. A to my mamy dużo mniej. <laughs> Dużo, dużo mniej, ale jest syto, nie? A, gdzie jest grawitacja, nie? Ile oni sekund lecą w ogóle, nie? Dobra, będę liczył teraz w locie, jak ktoś będzie leciał. Na kładzie, nie? Pamiętam dwa lata temu, jak tutaj były pokazy, to jeden gościu przeleciał motorem prawie na płaskie, nie? Za dużo gazu dał. Ale amor ratuje. Superman double steel grab. Jakoś tak. No! Hello! Za szybko pociągnąłem, za duży lot. Ale bokiem. Próbuję teraz coś, co raz w życiu mi wyszło, czyli... Co? Tylko w locie jakoś tak.
Idziemy zobaczyć, bo tam ponoć dużo ludzi jest przed bramą. Zobaczymy, czy później też będzie. Idziemy się przywitać. Może widzowie są jacyś. Zobaczymy. <laughs> Trochę się zmęczyłem, wiesz? Dwie gleby albo trzy zrobiłem. Nie jest łatwo. Stoją. Idź do fanów, idź do fanów. Elo!
Ja tu od dziewiątej stoję!
Siema wariaty.
Ja tu od dziewiątej stoję.
Serio?
No.
Od dziewiątej jesteś?
No, bo nie wiedziałem, o której się zaczyna.
Oszalałeś? Oszalałeś? To fotę walimy?
No, potem walimy.
To dawaj, odpal kamerę.
Kamerę.
Kamerę. A później przychodzicie czy nie?
Zdjęcie. Nie wiem, bo ja nie mam biletu.
Tak, ja o dziewiętnastej, o dziewiętnastej.
Ja nie mam biletu.
No i
Mogę zrobić twoje zdjęcie? No dobra, też, no, że jestem pierwsza.
Siu. Nawet.
Ale ten Mustang twój jest głośny.
Widzicie.
Dzięki.
Jest głośny.
No.
<laughs> Oj, czekaj.
A Bartka zawołasz?
Nie wiem, on jeździ.
O, nie.
Oskrowa?
Tak, ja sobie odpoczywam. Później jak będziecie tu, to jest spotkanie z wszystkimi, więc można być.
Czemu? Serio?
No.
O której?
No chyba. Ja na Instagramie dodawałem. Tam jest ten.
Poczekaj, zobaczę. Siema widzowie, pozdrawiam
Rozpiska taka.
Siema.
was.
Siemano.
Obserwujcie Guwera, ja mam essę, widzicie?
Ja też mam esę.
Taką dużą essę mam.
Ziomek, ale jest wyluzowany, nie? Zjadłem ciucha. Jest Freestyle Heroes. Takiego. Jeszcze bluzę sobie też przyjąłem. Elegancką. dziesięć na dziesięć. Jak dają, to biorę. <laughs> Idziemy na obszajkę. Zobaczyć, czy są ludzie, czy nie ma ludzi. Czy przyszli, czy nie przyszli. Czy będą, czy nie będą. Ciemno tu. U, jak fioletowo. Jeszcze pół godzinki się zbierają wszyscy. No i tu będziemy latać. Ale jest teraz takie dziwne światło śmieszne. Takie fluorescencyjne mi się wydaje. Później jak będą pokazy, to zobaczycie z kasku, z mojej perspektywy, bo nie wiem, czy będzie tu gdzie ustawić się z kamerą, więc ogarniemy to. Idziemy jeszcze wychillować chwilę. Spałem w hotelu wcześniej, się czuję taki zamulony. Jest git. Rozgrzaliście się dobrze przed skokami?
Bardzo dobrze, jesteśmy gotowi.
Tak, no i fajnie. Poszklanie i narusztowanie. <laughs> Lecimy. Rozgrzeweczka. <laughs> Lecimy na górę. Jest trochę ludziów. Trochę się zebrało, ale zapalili światło. Zaczynamy powoli.
siedem minut.
Tam jest jakaś lista, jak startujemy, tak?
Po lewej.
Gdzie? Tu jest, czekajcie, obczajmy. Ja jestem szósty. Gotowi? Kto pierwszy?
Właśnie tu w Gliwickiej Arenie, tutaj dziesiątego września zjechali się najwspanialsi, najprzystojniejsi i najcudowniejsze niewiasty będą również z nami.
Siema, przystojniaki!
A wszystko to, by pokazać wam, że nie ma czegoś takiego jak grawitacja, nie ma czegoś takiego jak rzeczy niemożliwe, bo oto przed wami bohaterki i bohaterowie Freestyle Heroes dwa dwa. Spytam jeszcze raz, jesteście gotowi?
Jest git!
Oto przed wami Trzy,
Wow!
Nie ma większego wariata niż on! Legendarny youtuber, pół miliona subskrybentów, Jakub Guwer!
Przekręcone, ty! Przekręciłem! No. Ty, przekręciłem flipa!
Ja, ja wyszedłem takiego kurwa i on tak cały lot.
Ogólnie w planie było tak, że mieliśmy tylko polecieć, a każdy zrobił backflipa. <laughs> Się dogadali.
Dziesięć!
<laughs> Będzie ogień.
I get those goosebumps every time you come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about the times.
Pięknie.
Szanowni Państwo,
Wow, Superman One Hand. Grubo lecą.
Dajmy się zatem wszyscy zwariować, bo oto Jakub Guwer!
O.
Jakub Guwer!
Ale dobry froncik! Panie dało! A ludzie uuu! Od razu, nie? Od razu w szoku. Teraz zrobię coś, czego jeszcze nie widzieliście. Wrzucałem to na Instagram. trzy sześć bri. Będzie grubo. Coś nowego w sumie. W Polsce chyba nikt tego nie robił. Więc jest fajnie. Wyszło. Patrzcie, tam jest poprzeczka i skaczą nad. Co tu się dzieje, stary? Patrzcie, gdzie jest poprzeczka. Jaka tu jest wysokość, nie? Yeah. Ściągnął, ale wcześniej przeskoczył, nie? To jest świr. sto dwa metry. <laughs> Mocno, mocno. Jak wysoko, nie?
Uh, ten meters now.
Ten? dziesięć metrów wysokości teraz tyczka ma. dziesięć metrów, nie?
Że najlepiej skoczył Daniel Russo.
<laughs>
Najlepszy był, szanowni państwo, nie kto inny, tylko, moi drodzy, Daniel. To musimy zrobić, żeby była dogrywka.
Nie, to frontside. Ale wysoko, nie? Da dawajcie, dawajcie. Le, leć za mną. Leć za mną. To ogólnie był Oppo Whip Indian Air. To było nie w moją stronę. <laughs> Git. Może nie wyglądało trudno, ale było. Teraz będzie pociąg, czy jak jeden wyglebi, to mamy p***ane. Raz, dwa. Dawać, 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 dawać. Dawaj, dawaj. Dawaj, Wik. Wow. Dawaj, dawaj. Lećcie, lećcie.
Już pędzą, jeszcze tam mamy paru zawodników, ten pociąg nie będzie zwalniał. Jest Dawid. Uwaga, wrót! Piękna trzysta sześćdziesiąt, za nim hulajka.
Lecisz? Lecę po tobie! Lecę za nim! Dawaj tam! Ale mnie odbiło! Odbiło mnie od poduchy! Wylądowałem i wybiło mnie dalej. Wow. Ogólnie ten ostatni Superman, co widzieliście? To wyciągnąłem go ponad głowę, jak wróciłem, to poduszka mnie odbiła i chyba coś zrobiłem z kostką, więc trochę boli i na razie odpuszczam już skakanie. Ała, coś sobie uszkodziłem, musi być przerwa, bo za tydzień znowu w Gdańsku będą, więc trzeba odpocząć.
I pięknie nam wirują w powietrzu.
Ohohoho, ale p***ło. Git! Grubo, gruby event ogólnie. dziesięć na dziesięć.
O, zajebiście, mordo! Najlepiej było.
Najlepiej.
Dobra, jedźcie do ludzi podziękować! Przejedźcie się dookoła, podziękujcie ludziom, przejedźcie się wzdłuż trybun.
Nas czytają wszystkich. Grubo. Grubo było, fajnie. Ale trzeba się spakować. Śniadaniówkę. Kończymy vloga. Myślę, że był git. Mocno. Było mocno?
No pewnie.
Mocno było, nie? dziesięć na dziesięć, tylko kostkę rozwaliłem.
Jeszcze jak.
<laughs> Przy ostatnim skoku. Ale jest git. Jest gicio. Więc łapa w górę. O, tak o. Sub i oglądajcie kolejne filmy. Następnym razem w Gdańsku się widzimy.
Ale mam esse, mam pełen luz, po coś tu jestem. Chcę dotykać chmur i pływać w basenie. Nie robić już nic, to moje marzenie. Ale mam esse, mam pełen luz, po coś tu jestem. Chcę dotykać chmur i pływać w basenie. Nie robić już nic, to moje marzenie.